Ja wiem, że ja jestem beznadziejnym youtuberem, że najpierw coś wrzucę, a potem przez kilka tygodni ani widu, ani słychu. Ale powiem Wam, że zdalne nauczanie jest tak samo trudne i czasochłonne dla studentów, jak i dla wykładowców. I właściwie nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. To taki mój sposób na to, żeby Was trochę obłaskawić. Bo gdy egzaminowałem studentów przez internet za pomocą kamerki, to zacząłem się zastanawiać, jak wpływa na nas taki sposób komunikowania się. I jak się okazuje, nasz mózg tego bardzo nie lubi. I o tym właśnie dzisiejszy odcinek. Mogłoby się właściwie wydawać, że spotkania internetowe to są same plusy. No bo nie musimy nigdzie dojeżdżać. Siedzimy sobie wygodnie na własnym krześle, przy własnym biurku i z własnym komputerem i właściwie od pasa w dół możemy być ubrani w najlepszy z możliwych strojów, czyli po prostu dres, no bo przecież i tak tego nikt nie zauważy. No to dlaczego po godzinie czy dwóch takich spotkań na Google Meet czy na Zoomie jesteśmy bardziej zmęczeni niż wtedy, gdybyśmy poszli do pracy na 8 godzin? Jak się okazuje, cała tajemnica tkwi w przyzwyczajeniach naszego mózgu, ponieważ kiedy spotykamy się ze sobą na żywo i rozmawiamy twarzą w twarz, to nasz mózg wykonuje ogromną pracę. Tyle tylko, że dużą część tej pracy wykonuje podświadomie i dlatego umyka ona naszej uwadze. Zaczynamy się orientować, że coś jest nie tak wtedy, kiedy sytuacja się zmienia. No a przecież rozmowy internetowe to nie to samo, co rozmowy twarzą w twarz. Tyle tylko, że nasz mózg o tym nie wie i dlatego próbuje dostosować te mechanizmy znane z życia codziennego do nowej sytuacji komunikacyjnej. I wtedy właśnie po bardzo krótkim czasie dopada nas tak zwany syndrom zdalnego zmęczenia. Ale od początku. Dla naszego mózgu poza tym, co słyszymy, ważna jest także twarz rozmówcy. Na podstawie podświadomej analizy mimiki otrzymujemy mnóstwo informacji. Zwracamy uwagę na brwi i czoło, oczy, nos, wargi czy brodę. Na tej podstawie jesteśmy w stanie ustalić, jakie emocje wyraża ta druga osoba, jaki jest jej stosunek do nas oraz czy na przykład mówi prawdę.
I teraz wyobraźmy sobie, że podczas rozmowy sygnał zanika, a co za tym idzie, obraz staje się bardzo niewyraźny. Właściwie nie widzimy twarzy naszych rozmówców. Dla naszego mózgu jest to bardzo niekomfortowa sytuacja, ponieważ chwyta się on wszystkiego, czym mógłby wypełnić tę lukę w komunikacji, a to kosztuje go bardzo dużo energii. Ponadto intuicyjnie chcemy patrzeć w oczy naszym rozmówcom, ponieważ jest to oznaka szczerości i chęci współpracy w komunikacji, ale z racji tego, że ich twarze znajdują się na ekranie komputera, to właśnie tam kierujemy swój wzrok. Skutkuje to tym, że wszyscy błądzą gdzieś wzrokiem, a dla naszych mózgów jest to informacja, że coś jest nie tak, że ktoś tutaj kręci, że sytuacja nie jest do końca szczera. I aby przełamać ten mechanizm, nasze mózgi muszą wykonać dodatkową pracę, tak aby w ogóle przyswoić informację.
Jest jeszcze jedna rzecz związana z cudzą twarzą, bo kiedy znajduje się ona za blisko, to zostają przekroczone nasze granice, a wtedy do wyboru mamy tylko dwa wyjścia. Walcz albo uciekaj. I oba te mechanizmy, delikatnie mówiąc, nie ułatwiają komunikacji. Poza sygnałami niewerbalnymi są jeszcze oczywiście słowa. I tutaj również musimy się bardziej natrudzić, ponieważ po pierwsze, trudno nam jest się włączyć w konwersację, bo zdarza się, że głosy się na siebie nakładają i nasi rozmówcy w ogóle nie wiedzą, że my cokolwiek powiedzieliśmy. Po drugie, nawet jeżeli nam się to uda, to musimy bardzo rozważnie dobierać słowa, bo po pierwsze muszą być one na tyle precyzyjne, żeby na przykład nadrobić straty w komunikacji wynikające z braku mimiki, a po drugie musi to być maksymalnie skrótowe, tak żeby na przykład zmieścić się pomiędzy jedną utratą łącza a drugą. I nawet jeżeli to nie nastąpi, to gdzieś z tyłu głowy mamy tę świadomość i to jest coś, co nad nami ciągle wisi. Te dwie tendencje, tendencja do ekonomizacji wysiłku, czyli do skrótu, oraz tendencja do precyzji, są przeciwstawne i dlatego nas to tak bardzo męczy. Z jednej strony najwygodniej by było, gdybyśmy wyrażali się maksymalnie krótko, no bo po co się właściwie męczyć? Wtedy ten odcinek skończyłby się po kilkunastu sekundach i tyle tylko, że nikt by z niego nic nie zrozumiał. Dlatego do skutecznej komunikacji potrzeba nam jeszcze precyzji, która wymaga jednak większego wysiłku. Z drugiej strony, gdyby i precyzji było za dużo, to nasze rozmowy byłyby nie do zniesienia. Dlatego najlepiej dostosować proporcje tych dwóch czynników do sytuacji komunikacyjnej. Ale nawet kiedy uda nam się już włączyć do rozmowy, to nasz mózg staje przed kolejnym, naprawdę trudnym zadaniem. We wszelkiego rodzaju rozmowach ważna jest tak zwana funkcja fatyczna wypowiedzi, czyli ta, która odpowiada za nawiązanie i utrzymywanie kontaktu. A kontakt utrzymujemy między innymi dając odbiorcy do zrozumienia, że jesteśmy, słyszymy i słuchamy tego, co do nas mówi. Stąd właśnie te wszystkie pomruki, potakiwania czy okrzyki zdziwienia. Podczas rozmowy przez internet zdarza się, że te drobne sygnały giną i wtedy odnosimy wrażenie, że nasz odbiorca zniknął. Bo nawet jeżeli wciąż tam jest, to dla naszego mózgu oznacza to pozorne zakończenie kontaktu i bardzo szybkie nawiązanie go ponownie. Takie ciągłe przeskakiwanie od kontaktu do jego braku powoduje dodatkowe zmęczenie. Ale w rozmowie giną nie tylko te drobne sygnały, bo zdarza się też, że nie dosłyszymy całych słów, a nawet połączeń wyrazów. I dlatego nasz mózg musi wykonać dodatkową pracę, bo na podstawie tych strzępków informacji, które otrzymał oraz ogólnego kontekstu stara się wypełnić te luki. Poza tym problemy z łączem powodują jeszcze jedno zjawisko – brak synchronizacji. Nasz mózg przyzwyczajony jest do tego, że sygnały słuchowe i wzrokowe są mniej więcej zsynchronizowane. Kiedy dochodzi do zawieszenia obrazu, a dźwięk nadal działa, to doświadczamy poważnego dysonansu i na poziomie umysłowym wcale nie jest tak łatwo nam poskładać to wszystko w jedną spójną całość.
I gdyby tego wszystkiego było jeszcze mało, to jak się okazuje, nasz mózg ma problem nie tylko z twarzami innych osób, ale też z naszą własną twarzą, która towarzyszy nam przez całą rozmowę gdzieś w prawym albo lewym górnym rogu. I jak pokazują badania Instytutu Biologii Doświadczalnej PAN, nasza twarz jest dla nas bardzo silnym bodźcem i bardzo mocno ściąga naszą uwagę, a to sprawia, że nie możemy skupić się na przekazywanych informacjach. Po drugie, mamy taką tendencję do tego, żeby się kontrolować, żeby sprawdzać po pierwsze, czy dobrze wyglądamy oraz po drugie, jak wypadamy w oczach innych osób. I najlepiej by było jeszcze, żeby tego nikt nie zauważył, co powoduje dodatkowy nakład pracy. Po trzecie, doświadczamy czegoś w rodzaju rozszczepienia osobowości. Właściwie jesteśmy wtedy w dwóch miejscach jednocześnie. I choć ten widok wcale nie jest nam obcy, no bo przecież patrzymy w lustro na przykład rano czy wieczorem, to kiedy taki stan trwa dłużej, nasz mózg ciągle pracuje nad zachowaniem spójności. Niestety nic nie wskazuje na to, żeby w najbliższym czasie coś mogło się zmienić, dlatego dbajmy o to, żeby urozmaicać sobie formy przekazu. Telefon czy też mail nie są najgorszym wyjściem, tym bardziej, że kosztują nas i nasze mózgi o wiele mniej wysiłku. No dobra, to teraz chodźcie trochę odpocząć. Do zobaczenia, do zaś.